Moi drodzy bracia i siostry, niech Bóg i niebiosa strzegą was w tym dniu. Muszę teraz ogłosić wam coś bardzo ważnego. To nie jest przypadek, że tu jesteście. Czuję obecność Ducha Świętego, który prowadzi mnie do przekazania wam tego przesłania. W świecie duchowym dzieje się coś wielkiego, a Bóg przysłał mnie tutaj, aby powiedzieć wam, On odwraca kartę w waszym życiu. Wróg próbował was otoczyć, próbował was osłabić, ale Bóg właśnie niszczy wszystkie złe dzieła skierowane przeciwko wam. Czy wierzycie w to? Jeśli tak, zostańcie do końca tego filmu, bo Bóg przemówi do was potężnie, a wasze życie już nigdy nie będzie takie samo. Objawienie, kiedy się modliłem. Bóg objawił mi coś niesamowitego. Widziałem osobę, która knuła coś przeciwko wam, próbując zastawić na was pułapkę, ale w tym samym momencie zobaczyłem, jak Bóg niszczy ten plan. Widziałem tę osobę w desperacji, bo wszystko, co chciała zrobić przeciwko wam, obróci się przeciwko niej samej. Pan pokazał mi, że wielu ludziom przeszkadza wasza obecność. Nawet nieświadomie, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, wasze światło jest zbyt silne dla tych, którzy żyją w ciemności. Ale Bóg mówi wam: ja jestem twoją tarczą, twoją twierdzą, żadna broń ukuta przeciwko tobie nie odniesie sukcesu. Jeśli przyjmujesz to słowo, napisz w komentarzu: Bóg jest moją tarczą. Napisz to teraz, to akt wiary, modlitwa. O wybawienie teraz odmówmy potężną modlitwę, aby przypieczętować to słowo w świecie duchowym. Jeśli możesz, zamknij oczy i powtarzaj za mną: Panie, mój Boże i Ojcze, w tej chwili staję w Twojej obecności, aby ogłosić, że żadne dzieło zła nie zatriumfuje nade mną. Przyjmuję Twoją ochronę i wybawienie. Panie, otocz mnie murem ognia, tak jak uczyniłeś to z Hiobem. Strzeż mojego domu, mojej rodziny i wszystkiego, co moje. Niech każdy plan wroga przeciwko mnie zostanie teraz zniweczony. W imię Jezusa ogłaszam, żadne zło mnie nie dosięgnie, żadna plaga nie wejdzie do mojego domu. Wierzę, przyjmuję i obejmuję to. Amen. Jeśli modliłeś się ze mną, napisz w komentarzu: mieszkam w ukryciu Najwyższego i żadne zło mnie nie dotknie. Znaczenie codziennej modlitwy, moi kochani. Modlitwa jest kluczem do naszej ochrony. Nie możemy pozwolić, aby wróg nas osłabił. Dlatego codziennie o osiemnastej jesteśmy tutaj na potężnym spotkaniu modlitewnym. Jeśli chcesz być jego częścią, dołącz do nas. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnej modlitwy.
I zrób teraz akt wiary. Udostępnij tę modlitwę siedmiu osobom. Za każdym razem, gdy udostępniasz, wysyłasz komuś błogosławieństwo, a Bóg pomnoży to w twoim życiu. Zakończenie z Psalmem dziewięćdziesiąt jeden, zanim skończymy. Chcę ogłosić nad waszym życiem słowa Psalmu dziewięćdziesiąt jeden. Kto przebywa w ukryciu Najwyższego i w cieniu Wszechmocnego mieszka, mówi do Pana: ucieczko moja i twierdzo moja, mój Boże, któremu ufam. Kontynuuj pełne czytanie Psalmu dziewięćdziesiąt jeden. Niech Boże błogosławieństwo będzie nad wami. Widzimy się o osiemnastej na naszej potężnej modlitwie. Niech Bóg was błogosławi.